Cześć, bardzo miło mi jest Was powitać oficjalnie na kanale vlogersi.pl. Jest to nowy kanał YouTube'owy, który będzie troszkę według innego schematu zrobiony niż dotychczasowe kanały, które znacie. Ponieważ nie jest to kanał jednego twórcy, ani mój, ani nikogo innego. Jest to kanał taki społecznościowy, na którym różni autorzy filmików mogą publikować swoje rzeczy, korzystając z jakiejś tam, prawda, wiedzy, czy korzystając z linków, polecania się wzajemnego innych autorów, więc jest to pewnego rodzaju taka spółdzielnia, na której chcemy stworzyć dobre warunki do startu i do rozwoju, wzrostu dla twórców internetowego wideo. I to jest właśnie, vlogersi to są dwie, na dwóch płaszczyznach należy ten projekt rozpatrywać. Po pierwsze jest ta płaszczyzna twórców, czyli to, że jeśli ktoś chce, robi fajną serię filmików i chciałby dotrzeć do nowych ludzi, chciałby uzyskać pewnego rodzaju rady, co robi źle, co robi dobrze i nawiązać współpracę z innymi ludźmi, to może się do nas zgłosić na Facebooku albo na YouTubie przez wiadomość prywatną i możemy nawiązać różnego rodzaju współpracę na tej bazie. Więc tutaj zachęcam do tego, ponieważ naszym zamiarem jest stworzenie z vlogersów pewnego rodzaju inkubatora dla nowych twórców internetowego wideo. Przede wszystkim vlogerów, ponieważ vlogi są taką podstawową formą tego, co można robić w filmikach w internecie, ale nie tylko, bo jak ktoś będzie miał fajny pomysł, to w zasadzie wszystko możemy tutaj zrobić, tylko bez filmików z Minecrafta, proszę, naprawdę. Tego nie będzie tutaj na pewno. Ani też za bardzo grami się tu nie będziemy zajmować, bo to nie o to chodzi. I to jest cały czas jedna warstwa tego, że chcemy wspierać tutaj twórców nowych, znajdować twórców, być taką kuźnią talentów, mówiąc górnolotnie, no i zobaczymy, co z tego wyjdzie. Mamy już kilka osób zwerbowanych, które będą publikować swoje filmy na tym kanale i bardzo obiecująco to wygląda, więc cieszę się, że będziecie mieli okazję tych twórców poznać, bo sam też jakby ich poznałem właśnie w ramach researchu tego tematu i jestem bardzo z tego faktu zadowolony, wzbogacony. I to jest raz, cały czas. <laughs> Druga warstwa całego tego projektu to jest to, że po prostu wy, teraz mówię do was, widzów, będziecie mieli po prostu co oglądać i mam nadzieję, że będzie na tym kanale dużo ciekawych rzeczy na różne tematy, ponieważ nie jest to kanał jakby na temat internetowego wideo. To nie będzie tak, że w te filmiki będziemy mówić na temat jak kręcić vloga, czy jak nagrywać dźwięk, czy cokolwiek innego. To będą filmiki po prostu na różne tematy, na takie tematy jak tam, nie wiem, muzyka, film, jakiś zdrowy tryb życia, cokolwiek będą autorzy chcieli, to będą tutaj u nas robić. No i pozostaje życzyć wszystkim powodzenia i życzyć wam, widzom, miłego oglądania tego kanału. Mam nadzieję, że na tym będzie, że będzie się tutaj działo jak najwięcej i że stworzy się nam bardzo fajna, kreatywna społeczność, która spowoduje, że z młodych, początkujących i aspirujących twórców internetowego wideo będą tworzone kolejne gwiazdy popularne i w pewnym zakresie opiniotwórcze w internecie. Więc to jest tutaj ten taki dalekosiężny cel, a celem niższego rzędu, celem takim bardziej przyziemnym jest zapewnienie wam rozrywki, jak to w filmikach w internecie. Więc mam nadzieję, że się będzie wam to wszystkim podobać i teraz oficjalnie możemy już uznać, że kanał vlogersi.pl zostaje otwarty. Postaramy się, żeby regularnie pojawiały się tutaj filmy. Już jutro zobaczycie filmik Mateusza, więc zapraszam, zapraszam i zasubskrybujcie kanał vlogersi.pl, polubcie na Facebooku i zobaczymy, gdzie ta przygoda nas wszystkich doprowadzi. Trzymajcie się.